Witam serdecznie w kolejnym filmie. W dniu dzisiejszym pokażę Wam, jak przygotować ciasto oraz jak wykonać już produkt gotowy, a mianowicie rogaliki croissant. Co będziemy potrzebowali? Będziemy potrzebowali 500 g mąki pszennej. Będziemy potrzebowali również 12 g soli. Będziemy potrzebowali 40 g rozpuszczonego, ostudzonego masła, 50 g cukru kryształu, 140 ml wody i 140 ml mleka i do tego 50 g drożdży. Ja sobie to już wcześniej namoczyłem, rozpuściłem. I mieszamy ciasto. Tak, ciasto jest zamieszane, elastyczne. Teraz wyciągamy ciasto spod robota. Jeszcze delikatnie zagniatamy. I staramy się nadać temu ciastu taką troszeczkę prostokątną formę. Tak, żeby było po prostu cieńsze, dlatego że teraz musimy to ciasto schłodzić. I wiadomo, czym to ciasto będzie cieńsze, tym się nam szybciej schłodzi. Ja je położę na desce i razem z tą deską tak włożę do lodówki. Ja myślę około pół godzinki, żeby ciasto się nam dobrze schłodziło. Dzięki temu będzie się nam potem lepiej z tym ciastem pracowało, wałkowało. Oczywiście ciasto musimy przewałkować w podobny sposób jak ciasto francuskie z masłem. I tego masła będzie 250 gram.
I co bardzo ważne, te masło też trzeba sobie troszeczkę rozplaszczyć, żeby nie było takie grube. W tym celu podsypujemy troszeczkę mąką z obydwu stron i splaszczamy masło. Wygląda mniej więcej to tak. Tak przygotowane masło również wsadzamy do lodówki, żeby nie było za miękkie, bo w momencie, kiedy będzie masło za miękkie, przy wałkowaniu będzie nam wyciskało bokami i będzie się nieprzyjemnie pracowało. Wsadzamy to również do lodówki i za jakieś pół godzinki wrócimy, gdy masło i ciasto będzie schłodzone i pokażę, jak wałkować ciasto na croissant. Tak, gdy ciasto mamy schłodzone razem z masłem, rozwałkowujemy ciasto na prostokąt, dwukrotnie większy jak prostokąt masła. Starajcie się jak najmniej mąki przy tym używać. Jak macie, to obmiatajcie ciasto jakimś pędzlem, żeby miało jak najmniej mąki na sobie. Wkładamy nasz prostokąt z masła i składamy na pół. Teraz rozwałkowujemy całość na jak największy prostokąt. Czym macie więcej miejsca, tym lepiej. Łatwiej się pracuje.
Tak. Mamy rozwałkowany prostokąt. I teraz składamy na 4. Z tym, że nie składamy na równe połówki. Jedną część zakładamy mniej więcej tyle. Drugą część dociągamy do końca. I wszystko jeszcze raz na pół. Lekko podsypujemy. Rozwałkujemy, żeby nasz prostokąt był troszeczkę szerszy. Po czym obracamy i ponownie wałkujemy na jak największy prostokąt. Tak, w momencie, kiedy mamy już rozwałkowany prostokąt, tym razem składamy tylko i wyłącznie na 3. Obracamy. Leciutko jeszcze poprawimy. I tak rozwałkowane ciasto kolejny raz musimy schłodzić. Czym bardziej schłodzone ciasto, tym nam się z nim lepiej pracuje. Wkładam ciasto do lodówki na około pół godzinki. Jeżeli macie więcej czasu, możecie nawet śmiało zostawić te ciasto godzinę w lodówce. I po tym czasie przystąpimy do zwijania rogali. Tak, minęło kolejne pół godziny. Ciasto się schłodziło, jest dosyć twarde. Teraz z uwagi na to, że ja mam mało tu miejsca, to podzielę sobie ciasto na trzy części. Jeżeli wy dysponujecie większą ilością miejsca, możecie równie dobrze rozwałkować te ciasto w całości, czy też przedzielić tylko i wyłącznie na pół. Ja sobie przedzielę ciasto na trzy części, będzie mi po prostu łatwiej wałkować. Tak wygląda mniej więcej te ciasto w przekroju. Widać wyraźnie zwoje warstwy, znaczy się ciasta i warstwy masła. Teraz podsypujemy sobie stolnicę i wałkujemy bardzo cieniutko na prostokąt.
Wielkość tego paska, który rozwałkujecie, będzie miał wpływ oczywiście na wielkość rogalików. To już zależy tylko i wyłącznie od Was, czy chcecie większe, czy mniejsze. Co jeszcze mogę powiedzieć? Zawsze lepiej rozwałkować ten pasek trochę szerszy, a kroić potem wąskie trójkąty, dlatego że ten rogalik będzie miał więcej zwoi i będzie po prostu po wypieczeniu wyglądał ładniej. Tak, ja myślę, że wystarczy. I teraz przy użyciu radełka cukierniczego czy noża do pizzy musimy wykroić sobie trójkąty. Tak. Każdy trójkąt jeszcze możecie lekko naciąć. Będzie się lepiej zwijać. I teraz taki trójkącik zawijamy naszego rogalika i odkładamy na blaszkę wyłożoną papierem, czy też wysmarowaną tłuszczem. Można również od tej strony zawijać, jak komu wygodniej. I tak robimy ze wszystkimi trójkącikami. Co bardzo ważne, żeby ciasto bardzo dobrze wyrosło po skulaniu. Także teraz jest to ciasto bardzo zimne, dlatego że wyciągnęliśmy je z lodówki. I myślę, że będzie potrzebowało gdzieś około godziny czasu do wyrośnięcia. Oczywiście zależy to też od waszej temperatury w kuchni.
Myślę, że jak sprawdzać ciasto, czy już jest wyrośnięte, to wiecie z doświadczenia lub możecie też w innych moich filmach zobaczyć. Tak. Ja mam rogaliki zawinięte. Odstawiam w ciepłe miejsce do wyrośnięcia. Ja myślę, około godzinki czasu będą potrzebowały. Po tym czasie wrócę, pokażę, jak wyglądają wyrośnięte. Przesmaruję roztrzepanym jajkiem i opowiem, co dalej. Tak, w międzyczasie, kiedy moje pierwsze rogaliki rosną, ja pokażę Wam jeszcze jedną metodę. Bo te rogaliki, które pokazałem przedtem, to były takie zwykłe, proste rogaliki, a są jeszcze krosanty, które wyglądają troszeczkę inaczej. I te krosanty zwija się w ten sposób, że te pierwsze zagięcie, jak się robi, to palcami się rozciąga troszeczkę te ciasto na boki. I teraz wywija się w ten sposób, wywija się do przodu te rogi i tak układa się na blaszce, żeby nadać ten kształt. Pokażę jeszcze raz. Naciągamy końce i zawijamy rogalika. Jak mamy już rogalika zawiniętego, to te dwa końce wysuwamy do przodu, nadając taki kształt. I tak układamy na blaszkę i po wypieczeniu będą miały właśnie taki kształt. Także wracam do Was, jak rogaliki będą wyrośnięte. Tak wyglądają moje wyrośnięte rogaliki. Posmarowałem je już roztrzepanym jajkiem. W międzyczasie oczywiście nagrzałem sobie piekarnik. Temperatura wypieku od 200 do 220 stopni Celsjusza, w zależności od waszego pieca oczywiście. I od 15 do 20 minut powinno wystarczyć tym rogalom, żeby były wypieczone. Zwróćcie uwagę, żeby były ładnie zarumienione. Nawet mogą być troszeczkę ciemniejsze. To jest dosyć tłuste ciasto, jeszcze jest przekładane z masłem, także jak będą za blade, to może się okazać, że w środku będą po prostu takie klejące i nie za bardzo smaczne. Także ja wkładam po kolei rogale do pieca i wrócę, jak będę miał odpieczone, pokażę Wam, jak wygląda wyrób gotowy. Tak, moje croissant są odpieczone. Jak widzicie, wyglądają znakomicie. Postaram się Wam bliżej pokazać.
Zarówno te proste, jak i te wygięte. Mam nadzieję, że jak będziecie próbowali ten przepis, wyjdą Wam równie dobrze. Co chciałem jeszcze powiedzieć, bardzo ważne, po wyciągnięciu z pieca nie zostawiajcie ich na blaszce, zrzućcie je na coś drewnianego, ewentualnie na kratkę taką z pieca, żeby sobie ostygły. Łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, piszcie komentarze, piszcie, co byście chcieli jeszcze zobaczyć i do zobaczenia w następnym filmie.